To nie ma, że stworzył jeden człowiek. Nawet każdy nowy dochodzący do grupy tworzy. Bardzo mądre zdanie kiedyś powiedział ratownik, to jest taka książka Ostatnie wołanie na Połoninie, że grupa GOPR-u to jest jak wierzba. Czasami gałąź spróchnieje i odpadnie, ale z tej wierzby powstają nowe konary, nowe, świeże, które tą wierzbę wzmacniają.
Ile nocy bez snu i ile godzin poza domem, ile rodziny słów, ile godzin na telefonie, ile możemy znów, by nie stracić równowagi. Możesz mówić to mów, tyle szans, ile odwagi dla nas. Liczy się człowiek, jego los, a nie cena, bo ludzkie życie jest bezcenne i nie do kupienia. Taka idea, pasja, nazywaj to jak zechcesz. Dla nas to cały czas, całe życie, całe serce. Nie ma znaczenia miejsce, los nie wybiera za nas. Dzwoni telefon, alarm, trwają poszukiwania, wiara budzi się sama, kiedy czas goni. Pogoni za biciem serca nieznanej osoby. Każdy z nas wie, po co to robi. Robi to, za co czasem musimy zapłacić rodziną albo pracą. Za to mamy świadomość, że robimy to dla życia. Opolska Grupa Poszukiwawczo-Ratownicza.
Z reguły poszukiwania kończą się po dobie, służby mają inne też czynności. Tutaj nie możemy obwiniać ani policji, ani straży, bo oni mają też inne jeszcze rzeczy do wykonania. My natomiast, jeśli jest grupa ludzi, która stwierdza, chcemy to robić i chcemy nieść pomoc, robimy to. Nigdy nie zostawiamy rodziny.
Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Wiara, ambicja, honor i braterstwo. Dopóki masz czym, podziel się z resztą chlebem i czasem, by ocalić człowieczeństwo. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Wiara, ambicja, honor i braterstwo. Dopóki masz czym, podziel się z resztą chlebem i czasem, by ocalić człowieczeństwo. Z dołu na sam szczyt, ze szczytu w dół. Znowu na akcji, znów tak dzień po dniu. Dla nas liczy się każdy, nie ma ideałów. Szukajmy potrzebujących, a nie podziałów. Bo O jak odwaga, G jak good idea, P jak przyjaciele i R jak rodzina. Bo O jak odwaga, G jak good idea, P jak przyjaciele i R jak rodzina. Jak rodzina.
Tutaj nie ma bohaterstwa. Tutaj to jest po prostu ciężka praca, przejście terenu, przeszukanie terenu, czasami bardzo trudnego w nocy. Tutaj nikt nam nie powie yy, super bohaterowie. Zawsze będziemy nieść pomoc, zawsze możecie Państwo pisać, dzwonić, nigdy nie zostawimy Was samych.